Cześć wszystkim i witamy z powrotem. Dzisiaj poznamy trzy historie o jaskiniach, które są bardzo różne od tych, które widzieliśmy tutaj wcześniej. Są tak wyjątkowe, że może nawet te eksploracje nie powinny były się wydarzyć. Jak zawsze, bądźcie czujni, bo niektóre fragmenty mogą być przerażające. Przenieśmy się w czasie, około dwanaście milionów lat wstecz, kiedy w głębinach Oceanu Atlantyckiego zaczęła powstawać góra wulkaniczna. Ten wulkan wybuchał wielokrotnie przez dziewięć milionów lat, a dzięki ruchowi płyt tektonicznych stworzył wyspę o nazwie Teneryfa. Dziś Teneryfa to największa z Wysp Kanaryjskich, leżąca mniej więcej czterysta osiemdziesiąt kilometrów na zachód od wybrzeży Afryki. Wyspy Kanaryjskie tworzą łańcuch wysp należących do Hiszpanii, a Teneryfa jest najbardziej zaludnioną z nich, z prawie jednym milionem mieszkańców. Ale ta liczba rośnie znacznie dzięki turystom. Pięć razy więcej ludzi odwiedza Teneryfę każdego roku. Większość przyjeżdża, by cieszyć się pięknymi plażami, ale wyspa ma również bardzo zróżnicowany krajobraz, z gęstymi lasami w centrum i skalistymi terenami w pobliżu morza, a także tajemniczymi jaskiniami. W przeciwieństwie do niektórych miejsc, które pokazujemy na kanale, jaskinie Teneryfy nie są wielką atrakcją turystyczną. Są raczej ukrytym skarbem, zarezerwowanym dla tych, którzy uwielbiają dobrą przygodę. Naukowcy również kochają te jaskinie, ponieważ, zamiast być zrobione z wapienia lub piaskowca, wiele z nich to tunele lawowe. Kiedy wulkan wybucha, lawa płynie, tworząc kanały, a czasem ta wolniejsza i bardziej lepka lawa tworzy twardą skorupę, pozostawiając po sobie tunele, gdy stygnie i cofa się. Na Teneryfie jest wiele takich tuneli, zwanych galeriami, a największy z nich to Cueva del Viento, o długości osiemnastu kilometrów, będący największym tunelem wulkanicznym w całej Europie. Te tunele lawowe są rozsiane po całej wyspie, a wiele z nich łączy się ze sobą, tworząc labirynt. dziesiątego lutego dwa tysiące siódmego roku grupa prawie trzydziestu osób zebrała się na zachodnim krańcu wyspy na wędrówkę jednym z tych tuneli lawowych. Ta przygoda była zorganizowana przez Stowarzyszenie Przyjaciół Przyrody Teneryfy, a zazwyczaj wycieczki te miały mniejsze grupy złożone z osób już znanych. Ale tego dnia grupa była większa niż zwykle i obejmowała kilku badaczy z Instytutu Astrofizyki Wysp Kanaryjskich. Wszyscy byli podekscytowani, podziwiając widoki gór i wąwozów. Około godziny czternastej dotarli do góry i musieli przejść na drugą stronę. Były dwie opcje: wspiąć się i przejść górą, albo przejść przez wnętrze góry. Ponieważ była to spokojniejsza wędrówka, zdecydowali się wejść do tunelu ławowego, który łączył oba wąwozy. W pojedynczym rzędzie zaczęli się schylać i przechodzić przez tunel, w którym woda sięgała do kostek. Ale nikt nie wiedział, że weszli do niewłaściwego tunelu. Chociaż ta wędrówka była zorganizowana przez oficjalny klub przyrodniczy, nie było doświadczonych przewodników, którzy mogliby poprowadzić grupę.
Zamiast tego, jeden z pracowników klubu otrzymał instrukcje telefoniczne od kogoś, kto dobrze znał trasę. W efekcie grupa podążała tunelem ławowym, który mógł być niebezpieczny, mając jedynie kilka notatek w telefonie. Kiedy zobaczyli wejście do galerii, pomyśleli, że to ta, której szukali, i weszli do środka. Gdyby poszli trochę dalej, znaleźliby właściwy tunel w pobliżu. Jednakże, ponieważ żaden z tuneli nie miał tabliczek na zewnątrz, nie mogli tego wiedzieć na podstawie informacji, które mieli w tamtym czasie. Grupa coraz bardziej zagłębiała się w tunel lawowy i około godziny piętnastej byli już ponad półtora kilometra we wnętrzu góry. To wtedy wszyscy zaczęli czuć się trochę dziwnie. Nagle jedna osoba straciła przytomność i upadła na dno jaskini. Zaraz potem inna osoba również zemdlała, a potem kolejna, aż szesnaście z dwudziestu dziewięciu osób straciło przytomność. Pozostałych trzynaście osób, które znajdowały się bliżej końca grupy, odczuwało podobne efekty, ale udało im się zawrócić i uciec z tunelu. Około godziny szesnastej czterdzieści pięć osoby, które wyszły na zewnątrz, zadzwoniły po służby ratunkowe. Na miejsce szybko dotarło wielu ratowników. Kiedy ratownicy przygotowywali się do wejścia do tunelu, rozmawiali z osobami, którym udało się uciec. Wszyscy mówili, że poczuli zapach jakiegoś rodzaju gazu, gdy inni zemdleli, więc ratownicy musieli być ostrożni, aby sami nie stracić przytomności. Dodatkowo, akcja ratunkowa nie była łatwa, ponieważ tunel lawowy miał maksymalnie dwa metry wysokości i szerokości, ale większość jego części była jeszcze węższa. Na szczęście, gdy ratownicy wchodzili do środka, niektórzy z szesnastu osób, które zemdlały, zaczęli się budzić i sami wydostali się na zewnątrz. Posuwając się naprzód, około tysiąc czterysta metrów w głąb, ratownicy znaleźli pierwsze osoby, które nadal były nieprzytomne, i zaczęli je wynosić. Trochę dalej poczuli zapach gazu, o którym wspominali inni. Przez całą noc i pierwsze godziny poranka jedenastego lutego ratownicy musieli działać bardzo ostrożnie. Podczas gdy ratowali ludzi coraz głębiej w tunelu, odkryli, że pozostanie tam zbyt długo może mieć konsekwencje. Ośmioro z uratowanych zostało przetransportowanych helikopterem do szpitala z problemami z oddychaniem, a dwóch z nich było w poważniejszym stanie, z bólem mięśni spowodowanym pozycją, w jakiej stracili przytomność. Kiedy zbliżało się popołudnie jedenastego lutego, tylko sześć osób nadal było uwięzionych w środku. Ci sześciu znajdowali się na przodzie grupy, więc byli najdalej w jaskini. Gdy ratownicy się zbliżali, zapach gazu stawał się silniejszy, co wskazywało, że im głębiej szli, tym wyższe było stężenie gazu. Po prawie dwudziestu godzinach od momentu, gdy wędrowcy zaczęli, jak im się wydawało, spokojną i przyjemną eksplorację, akcja ratunkowa zakończyła się smutnym zwrotem. Ostatnich sześciu zostało znalezionych martwych. Wszyscy zmarli z powodu braku tlenu.
Mózg wytrzymuje tylko kilka chwil bez tlenu, zanim komórki zaczną umierać, a po czterech minutach śmierć jest niemal pewna. Tak więc prawdopodobnie odeszli już dużo wcześniej, zanim pierwsza część grupy zdążyła wyjść na zewnątrz. Po tragedii, osoby dobrze znające tunele lawowe w tamtym rejonie powiedziały, że wędrowcy byli dokładnie w najgorszym możliwym miejscu. Teneryfa to wyspa wulkaniczna i, mimo że nie było tam wybuchu od początku dwudziestego wieku, pod ziemią nadal dzieje się wiele rzeczy. W miarę jak skały się topią i wulkan się rozgrzewa, produkowane są niebezpieczne gazy, które trafiają do sieci tuneli lawowych. Te gazy są cięższe niż normalne powietrze i gromadzą się, zastępując powietrze, którym można oddychać. Jak opowiadali ocalali, kiedy zdajesz sobie sprawę, że znajdujesz się w miejscu, gdzie kończy się tlen, często jest już za późno. Brak powietrza sprawia, że bardzo szybko czujesz się zmęczony i pozostaje tylko kilka chwil, by spróbować uciec z niebezpiecznego obszaru. Władze lokalne ogłosiły trzy dni żałoby po odkryciu ciał sześciu wędrowców, którzy nie przetrwali. Po tej smutnej historii zaczyna się nowa, piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Była już późna noc, kiedy trzej przyjaciele, Dave, Scott i Alex, założyli swoje sprzęty do nurkowania i zeszli do wód jeziora Nickajack w Tennessee. Mieli dobry powód, by znaleźć się tam po ciemku, ponieważ planowali wejść do jaskini Nickajack, miejsca zakazanego przez T V A, władze Doliny Tennessee. Jaskinia była schronieniem dla rzadkiego gatunku nietoperza, więc była chroniona drucianym ogrodzeniem. Ale to nie powstrzymało Dave'a i jego przyjaciół. Wiedzieli, że istnieje przestrzeń między ogrodzeniem a dnem jeziora i wystarczyło przepłynąć pod nim, aby wejść do środka. To była, tak naprawdę, ich trzecia wizyta w jaskini. Poprzedniej nocy również nurkowali tam, ponieważ poszukiwali gigantycznych sumów. Mówi się, że ryby w jaskini są ogromne, mogą ważyć nawet dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Podczas ostatniej wizyty Dave zobaczył jednego z tych potworów i nawet próbował go złapać za pomocą kuzi podwodnej, ale tylko zadrasnął rybę. Od tamtej pory nie przestawał o tym myśleć. Tej nocy celem było schwytanie gigantycznego suma. Co ciekawe, jaskinia była także miejscem przemiany dla innej osoby. Przed zakończeniem budowy tamy zarządzanej przez T V A w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, jaskinia była sucha. Pewnego dnia człowiek ubrany na czarno wszedł do jaskini i usiadł, całkowicie zniechęcony. W tamtych czasach widział siebie jako człowieka bez nadziei, z małżeństwem w ruinie z powodu swoich problemów. Myślał o zakończeniu wszystkiego właśnie tam. Jednak, gdy siedział i rozmyślał, doświadczył duchowego przebudzenia, które całkowicie zmieniło jego życie. Wszedł do jaskini myśląc o końcu, ale wyszedł z niej z nowym początkiem. Tym człowiekiem był nikt inny jak Johnny Cash. Jak bardzo zaskakująca by nie była ta historia, opowieść o jaskini Nickajack sięga znacznie dalej. Jaskinia ma długą historię, sięgającą czasów rdzennych mieszkańców Chickamauga, którzy wykorzystywali ją do tańców wojennych i planowania obrony przed osadnikami.
Później, podczas wojny secesyjnej, stała się bardzo ważnym miejscem dla Armii Konfederacji, ponieważ zawierała duże ilości saletry potrzebnej do produkcji prochu. Na przestrzeni lat podjęto wiele prób przekształcenia jaskini w miejsce turystyczne, a jedną z atrakcji była ogromna stalagmit, uważana za największy na świecie. Jednakże, z powodu budowy tamy i ochrony nietoperza Indiana na mocy prawa, jaskinia została zalana, a legalna eksploracja dobiegła końca. Podczas gdy Dave, Scott i Alex płynęli głębiej w jaskini, ze swoimi harpunami gotowymi do akcji, zaczynali być rozczarowani, ponieważ nie znaleźli ryby, której szukali. Widoczność w jaskini była nieco lepsza niż w jeziorze, ale wciąż niezbyt dobra. Około godziny dwudziestej trzeciej Dave spojrzał na miernik powietrza i zdał sobie sprawę, że czas wracać. Dał znak przyjaciołom i wszyscy zaczęli się wynurzać. Jednak podczas gdy płynęli w kierunku powierzchni, widzieli tylko skalne sklepienie nad sobą. W tym momencie zdali sobie sprawę, że wpłynęli głębiej do jaskini, niż myśleli, i że wciąż byli daleko od wyjścia. Próbując wymacać sklepienie, ponownie opadli, aby się zebrać i ruszyli w kierunku, który uważali za wyjście. Warto pamiętać, że żaden z nich nie był certyfikowanym nurkiem jaskiniowym. Choć byli doświadczonymi nurkami w wodach otwartych, nurkowanie w jaskiniach wymaga specjalnych umiejętności i sprzętu. Wchodząc tamtej nocy, popełnili poważny błąd, poszli bez liny przewodniej. W jaskiniach, w których dozwolone jest nurkowanie, zazwyczaj przy wejściu są zamocowane liny przewodnie, które prowadzą nurka po drodze. Nawet w jaskiniach bez tych linii, nurkowie zawsze przywiązują linę przewodnią do wejścia i przymocowują drugi koniec do swojego pasa. Ta lina jest niezbędna, aby pomóc nurkom znaleźć wyjście, zwłaszcza jeśli coś pójdzie nie tak lub jeśli widoczność zostanie zredukowana do zera. Kiedy próbowali się wynurzyć i natrafili jedynie na skały, zaczęli wpadać w panikę. W walce o znalezienie wyjścia ich płetwy wzburzyły muł z dna, ścian i sufitu jaskini, tworząc chmurę pyłu, która całkowicie ich oślepiła. Bez możliwości zobaczenia czegokolwiek, rozdzielili się. Dave popłynął w jedną stronę, podczas gdy Scott i Alex w drugą. Cudem, Scott i Alex odnaleźli tunel prowadzący do wejścia i udało im się wydostać. Po wynurzeniu się, zorientowali się, że w ich butlach powietrze prawie się skończyło, pozostało jedynie kilka oddechów. To wtedy zauważyli coś przerażającego. Dave nie był z nimi. Po chwili oczekiwania i braku jakiegokolwiek znaku, wyszli z jaskini i wezwali pomoc. Około godziny drugiej nad ranem wezwano T V A, a na miejsce zaczęły przybywać liczne ekipy ratunkowe. Jednakże, mimo że na wezwanie odpowiedziało ponad sto osób, żadna z nich nie miała uprawnień do nurkowania w jaskiniach. Gdyby chcieli sprowadzić nurków certyfikowanych do nurkowania w jaskiniach, najbliżsi byli oddaleni co najmniej dwie godziny drogi stąd. Jednak lider operacji ratunkowej nie uważał, że sprowadzanie tych specjalistów jest konieczne. Na podstawie wiedzy o systemie jaskiń i braku doświadczenia Dave'a w takim środowisku, sądził, że ta misja to jedynie ratunek z nazwy.
Dowódca przypuszczał, że Dave już się utopił albo zamarzł z powodu niskiej temperatury wody, co miało wpływ na jego decyzję. Kiedy zaczynał się świt, T V A skontaktowała się z Buddy M. Lane M, kapitanem lokalnej ekipy ratunkowej specjalizującej się w jaskiniach i klifach. Podczas rozmowy telefonicznej Buddy sięgnął po mapę jaskini sporządzoną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, zanim tama została zbudowana i jaskinia zalana. Mając mapę, zaznaczył, gdzie według niego Dave mógłby się znajdować, pamiętając, że mogą tam być kieszenie powietrzne. Te kieszenie powietrzne mogły nie być duże, ale mogłyby wystarczyć, aby utrzymać Dave'a przy życiu na tyle długo, by go uratować. Gdy dowiedział się, że akcja ratunkowa traktowana jest jako operacja odzyskiwania ciała, Buddy nie mógł w to uwierzyć. Ekipa Buddy'ego miała większe doświadczenie w ratunkach w tej okolicy niż jakakolwiek inna. Wiedział, że ratunek nie kończy się, dopóki nie odnajdzie się ciała albo gdy minie zbyt wiele czasu, aby utrzymać kogoś bezpiecznie. Ale lider ratunkowy był stanowczy, mówiąc, że to operacja dla nurków wodnych, a nie dla nurków jaskiniowych. Prośby Buddy'ego o sprowadzenie specjalistów od nurkowania w jaskiniach nie zostały wysłuchane. Buddy nawet zaoferował, że przyjedzie na miejsce i pomoże w ratunku, ale ten pomysł również został odrzucony. W tym momencie nurkowie na miejscu już trzykrotnie weszli do jaskini, ale byli zmuszeni wrócić, co utwierdziło lidera ratunku w przekonaniu, że Dave już nie żyje. Mimo to, Buddy nadal nalegał, prosząc o pozwolenie na przyjazd, ale jego oferty były wielokrotnie odrzucane. Została mu więc tylko jedna opcja. Buddy skontaktował się z Markiem Caldwellem, dyrektorem FEMA, Federalnej Agencji Zarządzania Kryzysowego, który miał moc zmienić sytuację. Po wysłuchaniu tego, co miał do powiedzenia Buddy, Mark natychmiast udał się do jaskini i przejął dowodzenie nad akcją ratunkową. Pierwszą rzeczą, którą zrobił Mark, było sprowadzenie Buddy'ego i jego porucznika, Dennisa, aby spróbowali przeprowadzić ratunek. Podczas rozmowy omówili możliwość otwarcia tamy w celu obniżenia poziomu wody w jaskini, ale to wiązałoby się z dużymi kosztami dla T V A, ponieważ przerwałoby produkcję energii elektrycznej. Mimo że wiedział, iż ta decyzja może zmarnować tysiące dolarów, Mark nakazał operatorom, aby zaczęli obniżać poziom jeziora. Buddy i Mark mieli nadzieję, że to stworzy wystarczająco dużo przestrzeni, by więcej powietrza mogło dotrzeć do Dave A, jeśli ten przebywał w kieszeni powietrznej. Buddy obliczył, że gdyby Dave był w jednej z takich kieszeni, miałby jedynie kilka centymetrów przestrzeni do oddychania między wodą a stropem. W związku z tym T V A spuściła ponad trzy miliardy galonów wody z jeziora, obniżając poziom o trzydzieści sześć centymetrów, co było maksymalnym możliwym spadkiem, nie zakłócając żeglugi na jeziorze. Gdy tylko poziom wody spadł, Buddy i Dennis weszli do jaskini ze swoim sprzętem do ratownictwa jaskiniowego i kilkoma pożyczonymi płetwami. Warto przypomnieć, że Buddy i Dennis byli specjalistami od ratownictwa w jaskiniach, ale nie posiadali certyfikatów nurkowania jaskiniowego. Na szczęście, obniżenie poziomu wody umożliwiło Buddy'emu i Dennisowi poruszanie się bez potrzeby użycia butli tlenowych i całego sprzętu do nurkowania. Po obniżeniu poziomu wody mieli wystarczająco dużo miejsca do oddychania, choć w niektórych miejscach przestrzeń ta wynosiła jedynie około czterech centymetrów, było naprawdę ciasno. W głębi jaskini Buddy i Dennis zawołali Dave'a i na chwilę zamilkli, aby nasłuchiwać, ale nie usłyszeli nic. Nadzieja na znalezienie Dave'a żywego zaczęła gasnąć. Poszli trochę dalej i zawołali ponownie. Nagle przez tunel rozległ się odległy głos. Obaj spojrzeli na siebie i ruszyli szybko w tamtym kierunku. W niewielkiej kieszeni powietrznej znaleźli Dave'a, wyczerpanego, ale żywego. Spojrzał na Buddy'ego i Dennisa i zapytał, czy są aniołami. Dennis zaśmiał się i powiedział, że nazywano ich różnie, ale nigdy aniołami. Podczas gdy wyprowadzali Dave'a z jaskini, opowiadał o osiemnastu najdłuższych i najtrudniejszych godzinach swojego życia. Przestrzeń, w której przebywał, miała zaledwie około dwudziestu centymetrów powietrza między wodą a sklepieniem. Trzymał się małej stalaktytu, aby utrzymać się nad wodą i oszczędzać energię. Prawie bez tlenu, już czuł, że oddychanie staje się trudniejsze. Krótko przed obniżeniem poziomu wody, Dave prawie nie miał już powietrza do oddychania. I choć poziom jeziora obniżył się o trzydzieści sześć centymetrów, poziom wody w kieszeni powietrznej, w której przebywał Dave, spadł jedynie o około cztery centymetry, wystarczająco, aby otworzyć drogę do reszty tunelu. Kiedy świeże powietrze napłynęło do jaskini, Dave powiedział, że brzmiało to jak przejeżdżający pociąg, przywracający go do życia. W tym czasie Dave miał wizję dwóch aniołów, którzy przyszli go zabrać, stąd jego dziwne pytanie do Buddy'ego i Dennisa. Przemieniające doświadczenie, jakie Dave przeszedł w jaskini, dało mu drugą szansę na życie i sprawiło, że uwierzył, iż wydarzył się tam prawdziwy cud. Podobnie jak Johnny Cash, Dave odnalazł nową perspektywę na życie wewnątrz jaskini. A mówiąc o magicznych miejscach, tysiące odwiedzających przyjeżdża każdego roku do Weeki Wachee Springs, na północ od Tampy na Florydzie, aby obejrzeć spektakl, którego nie znajdzie się nigdzie indziej. W parku stanowym odbywa się na żywo pokaz syren, gdzie nurkowie ubrani jak syreny pływają synchronicznie, aby zachwycić publiczność. Jednak to, czego wielu nie wie, to fakt, że tuż pod sceną, gdzie pływają syreny, znajduje się system zalanych jaskiń, tak rozległy i niebezpieczny, że nazywany jest Mount Everestem nurkowania jaskiniowego.
Ten system był praktycznie nieeksplorowany aż do dwa tysiące siódmego roku, kiedy to duża susza stworzyła okazję dla nurków z grupy Karst Underwater Research Team. Udało im się zbadać i udokumentować około dwóch tysięcy metrów przejść. Jaskinie w Weeki Wachee Springs sięgają ponad sto dwadzieścia dwa metry głębokości, co czyni je jednym z najgłębszych systemów jaskiń słodkowodnych w Stanach Zjednoczonych. Dzięki nowemu tytułowi jednej z najbardziej wymagających jaskiń, nurkowie z całego świata nie mogli się doczekać, by odkrywać ukryte zakątki pod pokazem syren. Niestety, to źródło nie jest miejscem, do którego można po prostu przyjść i zanurkować. Najpierw należy zarezerwować termin, ale co ważniejsze, warunki muszą być idealne, ponieważ tunele są niezwykle wąskie i mają bardzo silny prąd. Każdego dnia ponad sto siedemnaście milionów galonów wody przepływa przez jaskinię. Aby lepiej to zrozumieć, niektórzy nurkowie mówią, że to jak próba wspinania się po ścianie, gdy ktoś leje na ciebie wodę z węża strażackiego. Te warunki już spowodowały śmiertelne wypadki w systemie. Dlatego najlepszy czas na bezpieczną eksplorację to okresy suszy. Na Florydzie pada dużo deszczu, a w środkowej Florydzie, gdzie znajduje się Weeki Wachee, może wystąpić od zera do jedenastu tygodni suszy rocznie, co oznacza, że możliwości nurkowania w systemie są dość rzadkie. Marson, członek Karst Underwater Research Team, był pasjonatem nurkowania jaskiniowego. Pracował w dziale technologii informacyjnej w Centrum Krwiodawstwa w Gainesville na Florydzie. Chociaż lubił komputery, nurkowanie w jaskiniach było jego prawdziwą pasją. Uwielbiał przygody i zawsze szukał adrenaliny, co martwiło jego matkę. Mimo że był ostrożny i miał doświadczenie, ona nigdy nie czuła się spokojna z faktem, że Marson uprawia to niebezpieczne hobby. Marson eksplorował zalane jaskinie w pobliżu Gainesville co najmniej dwa lub trzy razy w tygodniu. W dwa tysiące dziesiątym roku rozwinął swoją pasję, pomagając innym, stając się nurkiem ratownikiem. Kiedy nurka zaginęło w Vortex Springs, Marson był jednym z tych, którzy uczestniczyli w poszukiwaniach, choć niestety ciała nie udało się odnaleźć. Dwa lata później, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwunastego roku, Marson i jego zespół Karst udali się do Weeki Wachee Springs na nurkowanie badawcze. Po ostatnim pokazie syren tego dnia, Marson i pięciu kolegów nurków przygotowało się i weszło do wody około godziny piętnastej trzydzieści. Przepłynęli obok żółwi, ryb i nawet scenografii używanej w pokazie syren, w drodze do wejścia do jaskini. W przeciwieństwie do innych jaskiń, droga do Weeki Wachee Springs ma wielkość drzwi. Ta ciasna przestrzeń intensyfikuje prąd, który osiąga nawet tysiąc osiemset galonów na sekundę. Zaraz po przejściu przez wejście, nurkowie napotkali jedne z najwęższych części jaskini, mniej więcej trzydzieści trzy metry głębokości, aż dotarli do obszernej sali, na głębokości około pięćdziesiąt cztery metry.
Po zbadaniu miejsca, Marson dał znak kolegom, wskazując, że wróci do wyjścia. Pomachali mu na znak, że wszystko jest w porządku, i zaczął się wynurzać. Wynurzanie to najtrudniejsza część, ponieważ prąd staje się jeszcze silniejszy na drodze wyjścia. Przy wejściu do jaskini płynie się z prądem, ale przy wyjściu trzeba płynąć pod prąd. To jak pilotowanie samolotu pod silny wiatr, proces staje się powolny i wymaga dużo energii. Od około pięćdziesięciu czterech metrów pomarańczowa lina prowadząca kieruje nurków do wejścia. Przechodzi przez dużą salę i prowadzi do około czterdziestu trzech metrów głębokości. W tym miejscu zaczyna się wąskie przejście. Podążając za liną, nurkowie mogą przejść przez najszerszą część, która nadal jest wąska, ale robi dużą różnicę dla tych, którzy muszą przejść. Te wąskie odcinki ciągną się przez kolejne dwadzieścia cztery metry, aż do około dwudziestu metrów głębokości, gdzie jaskinia znów się otwiera i można zobaczyć światło dzienne. Podczas wspinania się w kierunku wąskiego przejścia, pięciu nurków, którzy byli za Marsonem, zobaczyło, że nagle zszedł z pomarańczowej liny i skierował się w stronę jednej z najwęższych części systemu. To zdezorientowało wszystkich, ponieważ Marson znał już dobrze jaskinię i wiedział, która droga prowadzi do wyjścia. Nie tylko szedł w złym kierunku, ale wyglądało na to, że zbyt mocno walczył z prądem, płynąc szybko, aż utknął. Kiedy inni dotarli do około trzydziestu metrów, zobaczyli Marsona uwięzionego w bardzo wąskim przejściu. Marson wydawał się przytomny i próbował się uwolnić, ale przestrzeń była tak wąska, że nawet nurkowie, którzy noszą butle z boku, mieliby trudności z przejściem. Zwykle w ciasnych jaskiniach nurkowie noszą butle z boku ciała, co ułatwia przejście przez takie miejsca, ale Marson miał butle na plecach. To oznaczało, że musiał siłować się z przejściem, ale utknął i nie mógł się ruszyć. Kiedy koledzy zobaczyli to, próbowali mu pomóc, ciągnąc i popychając, ale bez powodzenia. Wyglądało na to, że Marson nawet nie zdawał sobie sprawy z ich obecności. Bez straty czasu nurkowie szybko wrócili na powierzchnię, aby wezwać pomoc. W ciągu kilku minut zespół wsparcia zszedł do miejsca, gdzie był Marson. To, co znaleźli, było bardzo smutne. Był całkowicie uwięziony w skałach i już nie żył. Jego maska była na czole, a regulator unosił się w prądzie. Przez prawie godzinę nurkowie pracowali nad uwolnieniem go i musieli przeciąć jego sprzęt, aby go wyjąć. Kiedy w końcu dotarli na powierzchnię, około godziny szesnastej czterdzieści pięć, spojrzenie na miernik powietrza pokazało, że Marson miał jeszcze połowę zapasu w obu butlach. To oznacza, że nie zabrakło mu powietrza, kiedy był uwięziony. Coś innego na niego wpłynęło. Po autopsji odkryto, że Marson się nie utopił.
Zamiast tego doznał czegoś, co nazywa się gazową embolią tętniczą, jednym z najniebezpieczniejszych ryzyk dla nurków. Kiedy nurkowie schodzą na głębokość, ciśnienie rośnie i sprawia, że ciało pochłania więcej azotu. Podczas wynurzania się, azot jest uwalniany z powrotem do krwi. Jeśli nurek wynurza się zbyt szybko, gaz ten tworzy pęcherzyki w krwi, powodując wiele problemów. Gazowa embolia tętnicza występuje, gdy nurek łamie jedną z najważniejszych zasad nurkowania: nigdy nie wstrzymuj oddechu podczas wynurzania. W tej części nurkowania ciśnienie wody na ciele maleje, powodując, że powietrze w płucach się rozpręża. Jeśli nurek wstrzymuje oddech podczas wynurzania, gaz może się rozprężyć na tyle, że pękają płuca i uwalniają pęcherzyki gazu do tętnic. Te pęcherzyki są bardzo niebezpieczne, gdy dostaną się do tętnic. Już dwa lub trzy mililitry powietrza w tętnicach prowadzących do mózgu mogą być śmiertelne. W sercu jeden pęcherzyk o objętości pół mililitra wystarczy, aby całkowicie zablokować przepływ krwi, co jest śmiertelne. Dlatego embolia jest zazwyczaj śmiertelna, nawet gdy nurek dotrze na powierzchnię. W przypadku Marsona autopsja wykazała, że doznał embolii podczas wynurzania, co sprawiło, że był zdezorientowany i wybrał złą drogę. W miarę wynurzania się, duży pęcherzyk gazu uwolnił się z jego płuc i trafił do serca, blokując dopływ krwi do płuc. Niestety, szacuje się, że Marson zmarł, zanim zespół wsparcia wszedł do wody. Bardzo dziękujemy za oglądanie do końca. Jak już wcześniej wspomniałem, znalezienie historii o jaskiniach staje się coraz trudniejsze. Jeśli znasz jakąś ciekawą historię ze swojego kraju lub taką, która jeszcze nie była tutaj opowiedziana, możesz ją zasugerować, korzystając z formularza w opisie. Jeszcze raz dziękujemy za uwagę i mamy nadzieję, że zobaczymy się następnym razem.